Od zwycięstwa letnie przygotowania do sezonu rozpoczęła FC Barcelona. Katalończycy pokonali w Japonii lidera tamtejszej ekstraklasy i mistrza kraju, Vissel Kobe 3-1. Obaj Polacy, Robert Lewandowski oraz Wojciech Szczęsny, weszli na boisko w przerwie meczu. Co do naszego golkipera, za wiele do roboty to on, lekko mówiąc, nie miał. Mimo to hiszpańskie media wysnuły o nim pewien wniosek. Barcelona, mimo problemów z wypłatą od promotora jej turni po Japonii oraz Korei Południowej, dotarła wreszcie na Daleki Wschód i ku uciesze lokalnej publiki mogła rozegrać wreszcie pierwszy letni sparing. Vissel Kobe, ich rywal, to mistrz Japonii oraz aktualny lider tamtejszej ligi. Jeszcze w pierwszej połowie potrafili się Katalończykom postawić, a nawet strzelić gola na 1-1, wcześniej trafił Eric Garcia. Dopiero w drugiej Barcelona przejęła kontrolę i zdobyła kolejne dwie bramki. Robert Lewandowski asystował przy golu na 2-1 Runiego Bardghiego oraz Wojciech Szczęsny pojawili się na boisku w przerwie. Polski bramkarz zanotował jeden z nudniejszych występów w życiu. Do roboty, poza wyłapywaniem dośrodkowań i wznawianiem gry, nie miał zasadniczo nic. Rywale w drugiej części gry nie oddali ani jednego celnego strzału. Jakby Polak poszedł w międzyczasie na sushi, to nie byłoby wielkiej różnicy. Hiszpańskim mediom nie było więc łatwo szczegółowo go ocenić. Dziennik Sport dał mu szóstkę w skali 1-10 i napisał wprost, że Szczęsny nie miał nic do roboty przez swoje 45 minut. Za to dziennik Mundo Deportivo nawet nie silił się na ocenę jego gry, ale za to doszedł do pewnego wniosku. Szczęsny przedłużał kontrakt z myślą o byciu numerem 2 w bramce i to, że zagrał w drugiej połowie pierwszego sparingu, zdaje się ten fakt potwierdzać. W samym meczu był obserwatorem, czytamy. Przed Barceloną jeszcze dwa starcia podczas azjatyckiego turni. Oba już w Korei Południowej. Najpierw w czwartek 31 lipca o 13 czasu polskiego zmierzą się FC Seul, a w poniedziałek 4 sierpnia również o 13 naszego czasu ich rywalem będzie Daegu FC.